Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmieniać ustawienia aparatu w telefonie Alcatel 1067. Na początku przechodzimy do aplikacji aparatu. Następnie przechodzimy do opcji i do ustawień. Tutaj możemy zmieniać opcję robienia zdjęć, na przykład na nocne. Ustawić timer, wielkość zdjęcia i jakość zdjęcia, na przykład niską albo dobrą lub normalną. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.